Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z wielką radością i miłością w sercu przybywam do Was dzisiaj w tej świętej przestrzeni, którą dzielimy. Serdecznie zapraszam do obejrzenia tego filmu, w którym wspólnie zgłębimy temat, który głęboko dotyka naszej wiary i życia duchowego. Potrzebujesz tej modlitwy do święta Carlo Acutisa, aby otrzymać swój cud dzisiaj. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Was do wygodnego usadowienia się, otwarcia na obecność Pana i pozwolenia, by Duch Święty działał w waszych sercach. Modlitwa jest jednym z filarów naszego życia chrześcijańskiego. To dzięki modlitwie łączymy się z Bogiem, wyrażamy naszą wdzięczność, nasze troski, a przede wszystkim prosimy o pomoc i cuda w naszym życiu oraz w życiu tych, których kochamy. Święta Carlo Acutis, młody święty, który żył w XX wieku, jest inspirującym przykładem dla nas wszystkich. Nie tylko intensywnie żył swoją wiarą, ale także poświęcił swoje życie na szerzenie kultu Eucharystii, która jest sercem naszej wiary chrześcijańskiej. Carlo uczy nas, że niezależnie od wieku, możemy być narzędziami Bożej łaski. Wierzył, że wszyscy możemy wprowadzać zmiany i że modlitwa ma moc przemieniającą. W trakcie tego filmu zgłębimy modlitwę, którą Carlo Acutis pozostawił jako dziedzictwo dla nas wszystkich. Ta modlitwa jest potężnym wezwaniem do Pana, proszącym nie tylko o cuda, ale także o czyste i pełne wiary serce. Zachęcam Was do wspólnej duchowej podróży, do otwarcia serca i przygotowania się na przyjęcie błogosławieństw, które Bóg ma dla Was. Kiedy mówimy o cudach, naturalnie myślimy o sytuacjach niezwykłych, ale często prawdziwe cuda zdarzają się w małych rzeczach codzienności. Czasami potrzebujemy jedynie znaku, słowa pocieszenia lub nawet wewnętrznej przemiany. Modlitwa święta Carlo Acutisa jest sposobem na połączenie się z tą boską łaską. To prośba do Boga o interwencję w naszym życiu, przynosząc światło, uzdrowienie i odnowienie. Zachęcam Was wszystkich do komentowania poniżej swoich intencji modlitewnych. Jakie cuda oczekujecie? Co obciąża wasze serca? Dzielenie się naszymi intencjami to potężny sposób na łączenie się w modlitwie, tworząc wspólnotę wiary, w której możemy wspierać się nawzajem. Pamiętajcie, gdzie dwóch lub trzech zbierze się w imię Chrystusa, tam On będzie pośród nas. I nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Dzięki temu będziecie mogli śledzić wszystkie nasze treści, które mają na celu umocnienie naszej wiary i zbliżenie nas do Pana. Poprzez modlitwę i dzielenie się możemy stworzyć przestrzeń miłości i duchowości, w której każdy z nas może wzrastać i rozwijać się w chrześcijańskiej drodze. Gdy przygotowujemy się do recytacji modlitwy święta Carlo Acutisa, chcę, abyście pamiętali, że Bóg słyszy każdą naszą prośbę. On jest miłującym Ojcem, który pragnie najlepszego dla swoich dzieci. Dlatego miejcie wiarę. Uwierz, że to pierwszy krok do spełnienia cudu. Czasami wystarczy otworzyć serce i zaufać, że Pan wie, co jest dla nas najlepsze.
Teraz weźcie głęboki oddech i przygotujmy się na ten szczególny moment. Niech pokój Pana będzie z każdym z was, a my wspólnie osiągnijmy to, czego szukamy przez wstawiennictwo święta Carlo Acutisa. Niech boskie światło, które świeci w naszych sercach, prowadzi nas w tej modlitwie i prowadzi do przemieniającego doświadczenia. Pamiętajcie, nie jesteście sami w tej podróży. Bóg jest z wami, a my jako wspólnota jesteśmy tutaj, aby wspierać się i modlić za siebie nawzajem. Zatem zanurzmy się w ten moment modlitwy i wiary, abyśmy wszyscy razem mogli otrzymać łaski, których tak pragnęliśmy. Fragment z listu do Filipian 4, 6-7 zaprasza nas do głębokiej refleksji nad relacją między modlitwą, zaufaniem do Boga a doświadczeniem pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Kiedy patrzymy na życie święta Carlo Acutisa, dostrzegamy, że jest on jasnym przykładem kogoś, kto intensywnie i autentycznie żył tą prawdą. Modlitwa to nie tylko akt proszenia, to relacja, dialog z Bogiem, który przemienia nie tylko okoliczności, ale także nasze serca. Nie troszcie się o nic, mówi Paweł. Ile razy pozwalamy, by zmartwienia i lęk nas przytłoczyły? Codzienne troski, niepewności przyszłości i trudności, z którymi się mierzymy, mogą łatwo odciągnąć nas od pokoju, który Bóg nam oferuje. Jednak odpowiedzią na niepokój nie jest gorączkowe poszukiwanie ludzkich rozwiązań, ale ufne oddanie się Panu. To właśnie uczynił święta Carlo Acutis w swoim krótkim życiu. Zaufał Bożej opatrzności i wstawiennictwu Matki Bożej, poświęcając się życiu modlitwy i działania. Modlitwa i prośba, o których mówi Paweł, nie są tylko modlitwami o to, czego pragniemy, ale powinny być także połączone z dziękczynieniem. Oznacza to, że nawet w trudnych chwilach powinniśmy dostrzegać błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy, i dziękować za nie. Wdzięczność otwiera nasze serca na otrzymywanie łask, które Bóg pragnie nam dać. W swoich dziennikach święta Carlo często wyrażał wdzięczność za swoje życie, rodzinę i wiarę, pokazując, że wdzięczność to potężny sposób na utrzymanie się w miłości Bożej. Kiedy przedstawiamy nasze prośby Bogu, jak nas do tego zachęca Paweł, powinniśmy to czynić z pewnością, że On nas słyszy. Modlitwa to nie jest tylko formalność, ale most, który łączy nas z sercem Ojca. W przypadku święta Carlo był on młodym człowiekiem, który poświęcił się Eucharystii i adoracji, pokazując, że bliskość z Bogiem jest kluczowa, abyśmy mogli doświadczyć pokoju, który On oferuje. Kiedy modlimy się szczerze, otwieramy nasze serca na przyjęcie cudu, którego szukamy, ale również na zaakceptowanie woli Bożej, która często różni się od naszej. Pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, obiecuje strzec naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie.
To oznacza, że nawet w obliczu burz życia możemy znaleźć spokój w obecności Boga. Życie święta Carlo Acutisa jest świadectwem tego pokoju. Mierzył się z wyzwaniami jak każdy młody człowiek, ale jego wiara go podtrzymywała. Zbliżając się do Boga w modlitwie, znalazł siłę, by żyć w sposób autentyczny i inspirujący. Ponadto modlitwa święta Carlo Acutisa uczy nas o wstawiennictwie. Prosząc Go o wstawiennictwo, uznajemy, że jesteśmy częścią wspólnoty wiary, która transcendentuje czas i przestrzeń. Tak jak On poświęcił się pomaganiu innym, tak i my jesteśmy wezwani do wstawiennictwa za siebie nawzajem. Kiedy modlimy się o cuda, nie tylko szukamy czegoś dla siebie, ale także łączymy się w komunii z tymi, którzy nas otaczają, wzmacniając, zwracając się ku modlitwie do święta Carlo Acutisa, otwórzmy nasze serca z ufnością. Przedstawmy Bogu nasze potrzeby, lęki i nadzieje, wiedząc, że On zawsze jest gotów nas wysłuchać. Kiedy ufamy Jego dobroci, otwieramy się na Jego działanie, które może być nie tylko nadprzyrodzone, lecz także przemieniające nasze serca i umysły. Zgłębiając modlitwę święta Carlo, pamiętajmy, że każda prośba skierowana do Pana jest okazją, by zbliżyć się do Niego, pozwolić, by Jego wola nas kształtowała i doświadczyć pokoju, jakiego On sam może nam dać. Niech nasze życie modlitewne stanie się żywym świadectwem obecności Boga w naszym życiu, tak jak było to w przypadku święta Carlo Acutisa, który w młodym wieku pokazał światu, że prawdziwe szczęście i prawdziwe cuda są zakorzenione w wierze i bliskiej relacji z Stwórcą. Fragment z Ewangelii Mateusza 7, 7-8 zachęca nas do głębokiej refleksji nad dynamiką modlitwy i relacją, jaką nawiązujemy z Bogiem. Jezus mówi: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. To zaproszenie do działania wiary, które obejmuje nie tylko prośbę, ale także pewność, że Bóg zawsze jest gotów nas wysłuchać i odpowiedzieć. To wezwanie do wytrwałości, uporu i zaufania w Bożą opatrzność. Ta centralna wiadomość współbrzmi z życiem i duchowością święta Carlo Acutisa, młodzieńca, który nawet w krótkim życiu okazał głęboką miłość do Eucharystii i modlitwy. Święta Carlo, swoim przykładem, uczy nas, że modlitwa nie jest tylko praktyką religijną, ale osobistym dialogiem z Bogiem. Inspiruje nas do zbliżania się do Pana z otwartym sercem, gotowym przyjąć to, o co prosimy, ale również skłonnym zaakceptować Jego wolę w naszym życiu. Modlitwa święta Carlo jest odzwierciedleniem tej postawy zaufania i oddania. Kiedy modlimy się jak On, nie tylko szukamy cudów, ale także dążymy do głębszej relacji z Bogiem, który jest źródłem wszelkiej łaski i błogosławieństwa. Obietnica zawarta w Mateuszu jest jasna. Każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a temu, kto kołacze, otworzą.
To prowadzi nas do zrozumienia, że modlitwa powinna być połączona z aktywną postawą wiary. Nie chodzi tylko o składanie próśb, ale o poszukiwanie obecności Boga w naszym codziennym życiu. Kiedy modlimy się do święta Carlo Acutisa, prosimy o jego wstawiennictwo, ale także jesteśmy wezwani do refleksji nad własnym życiem modlitewnym. Czy naprawdę szukamy Boga w naszych prośbach? Czy jesteśmy otwarci na to, co On chce nam pokazać? Ponadto ten fragment przypomina nam, że Bóg zna nasze potrzeby, zanim je wyrazimy. Jest świadomy naszych zmagań, lęków i pragnień. Modlitwa staje się więc sposobem, w jaki możemy zharmonizować się z wolą Bożą. Kiedy prosimy Boga o coś, musimy być gotowi usłyszeć i zaakceptować Jego odpowiedź, która może nie zawsze być zgodna z naszymi pragnieniami, ale na pewno zawsze będzie tym, czego potrzebujemy. Wstawiennictwo święta Carlo Acutisa może służyć jako potężny przykład, jak żyć w tej dynamice wiary. On, żyjąc w świecie nasyconym technologią i rozproszeniami, nigdy nie stracił z oczu znaczenia duchowości i modlitwy. Jego życie uczy nas, że nawet w chaosie możemy znaleźć świętą przestrzeń na szukanie Boga. Wzywając Jego wstawiennictwa, prosimy, aby pomógł nam utrzymać tę perspektywę, pielęgnując życie modlitewne, które coraz bardziej zbliża nas do serca Boga. Modlitwa święta Carlo jest przykładem skuteczności modlitwy, o której mówi Jakub godzina 5:16, gdzie podkreśla, że modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc. Kiedy prosimy o wstawiennictwo świętego, uznajemy, że wspólnota świętych łączy nas w sieci miłości i duchowego wsparcia. Modlitwy Carlo, podobnie jak nasze, są przedstawiane przed Bogiem, a On jest wierny w ich wysłuchiwaniu. Powinno nas to zachęcać do odważnego proszenia, wiedząc, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Wierzenie w skuteczność modlitwy to akt wiary, który przekształca nasze prośby w prawdziwą ofiarę miłości dla Boga. Na koniec, gdy pragniemy otrzymać cud, powinniśmy pamiętać, że prawdziwy cud to nie tylko odpowiedź na naszą prośbę, ale także przemiana, jaka zachodzi w naszym wnętrzu. Modlitwa święta Carlo Acutisa skłania nas do otwarcia serc na działanie Boga, pozwalając, by Jego łaska kształtowała i przemieniała nas. Każda prośba, każdy zapukany do drzwi, powinien być okazją do duchowego wzrostu i większej bliskości z Panem. Dlatego, gdy wznosimy nasze modlitwy, róbmy to z wiarą, odwagą i pewnością, że w Chrystusie wszystko jest możliwe. Refleksja nad fragmentem z Jakuba godzina 5:16 prowadzi nas do zrozumienia głębi i znaczenia modlitwy w życiu chrześcijanina. Zdanie a modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc zachęca nas do przemyślenia roli, jaką każdy z nas może odegrać w swoim własnym procesie uzdrowienia i przemiany, a także w życiu tych, którzy nas otaczają. To potężne przypomnienie, że modlitwa nie jest tylko aktem indywidualnym, ale wspólnym wysiłkiem, który może przynieść znaczące zmiany w świecie wokół nas. Przede wszystkim ważne jest, aby uznać, co oznacza być sprawiedliwym.
W tradycji chrześcijańskiej sprawiedliwy to ten, kto stara się żyć zgodnie z zasadami Boga, kto dąży do utrzymania życia w wierze i sprawiedliwości. Święta Carlo Acutis, beatyfikowany młodzieniec, jest współczesnym przykładem kogoś, kto żył z głęboką pobożnością do Boga i Eucharystii. Jego życie, naznaczone żywą wiarą i oddaniem modlitwie, inspiruje nas do poszukiwania głębszej więzi z Panem. Uczy nas, że każdy akt modlitwy jest sposobem połączenia się z boskością, a to połączenie jest w stanie zrodzić cuda. Wstawiennictwo jest kluczowym aspektem modlitwy. Kiedy modlimy się za innych, nie tylko prosimy Boga o interwencję w ich życiu, ale także jednoczymy się z nimi w ich zmaganiach i nadziejach. Fragment z Jakuba zachęca nas do wyznawania sobie nawzajem naszych grzechów, do dzielenia się słabościami i wspólnej modlitwy w poszukiwaniu uzdrowienia. To implikuje, że modlitwa nie jest aktem izolowanym, ale praktyką wspólnotową, która wzmacnia więzi miłości i solidarności między członkami Kościoła. W świecie często naznaczonym samotnością i rozpaczą modlitwa wspólnotowa staje się źródłem nadziei i zachęty. Modlitwa sprawiedliwego, jak ta święta Carlo Acutisa, ma wielką moc, ponieważ jest wypowiadana z czystym sercem i niezłomną wiarą. Kiedy zwracamy się do Boga, powinniśmy to czynić z pewnością, że On nas słyszy i jest gotów działać. To nie oznacza, że wszystkie nasze prośby będą SPI intercesja święta Karola jest zatem zaproszeniem do zanurzenia się w modlitwie z ufnością, że nasze prośby mogą być narzędziami w realizacji Bożego planu. Ponadto, ten fragment przypomina nam o znaczeniu wrażliwości w modlitwie. Przyznając się do naszych grzechów nawzajem, otwieramy przestrzeń, w której Boża łaska może działać w naszym życiu. Uzdrowienie nie jest tylko fizyczne, ale także emocjonalne i duchowe. Często prawdziwe uzdrowienie zaczyna się od uznania naszych ograniczeń i dążenia do przebaczenia, zarówno od Boga, jak i od naszych braci. Modlitwa wstawiennicza pomaga nam nosić ciężary innych, promując środowisko, w którym wszyscy mogą znaleźć pocieszenie i uzdrowienie. W praktyce oznacza to, że powinniśmy być pilni w naszych modlitwach, nie tylko za siebie, ale także za tych, którzy są wokół nas. Moc modlitwy mnoży się, gdy modlimy się w jedności, łącząc nasze głosy w prośbie i wstawiennictwie. Tak więc, przywołując wstawiennictwo święta Karola Acutisa, jednoczymy się z młodym człowiekiem, który zrozumiał znaczenie Eucharystii i modlitwy w swoim życiu. Inspiruje nas do zbliżenia się do Boga z pewnością, że nasze modlitwy mają realny i znaczący wpływ. Zatem, rozważając moc modlitwy, jesteśmy wezwani nie tylko do modlitwy za siebie, ale do stania się narzędziami łaski w życiu innych. Obyśmy, tak jak święta Karol, byli przykładami wiary i wstawiennictwa, dążąc nie tylko do naszych własnych cudów, ale także gotowi być narzędziami uzdrowienia i nadziei w życiu naszych braci i sióstr. W dalszej części mamy modlitwę, która pomoże nam jeszcze bardziej połączyć się z tą potężną wiadomością i przywołać wstawiennictwo święta Karola Acutisa w naszych życiach. Ta modlitwa pozwoli nam przedłożyć Bogu nasze prośby, ufając w skuteczność modlitwy sprawiedliwego.
O Boże miłości i miłosierdzia, w tym momencie głębokiej potrzeby zwracamy się do Ciebie z pokornymi sercami pełnymi nadziei. Tak jak święta Karol Acutis, który żył w pełnej komunii z Tobą, prosimy, abyś dał nam siłę i odwagę do stawienia czoła wyzwaniom, które stają na naszej drodze. On, który dostrzegał piękno w Eucharystii i poświęcił swoje życie, aby szerzyć radość Twojej miłości, jest przykładem do naśladowania. Inspirowani Jego niezłomną wiarą, wznosimy nasze głosy w modlitwie, szukając Twojej interwencji w naszych życiach. Panie, wiemy, że każdy z nas niesie ciężary i troski, które często wydają się nie do zniesienia. Tak jak święta Karol, który zmagał się z bólem i przeciwnościami z uśmiechem na twarzy i wiarą w sercu, prosimy, abyś pomógł nam dostrzegać to, co jest poza trudnościami. Niech zrozumiemy, że prawdziwe szczęście nie tkwi w rzeczach materialnych, ale w naszej relacji z Tobą. Pomóż nam znaleźć pocieszenie w Twojej miłości i zaufać Twoim planom, nawet gdy nie rozumiemy tego, co jest przed nami. O Panie, prosimy, abyś błogosławił naszą drogę. Niech zawsze znajdziemy drogę światła i nadziei, nawet w najciemniejszych zakamarkach. Niech wiara święta Karola inspiruje nas do szukania Twojej obecności w każdym momencie naszego życia. Niech zbliżanie się do ołtarza, gdzie spotykamy Eucharystię, prawdziwy cud, który podtrzymuje nasze dusze, wzmacnia nas i daje nam jasność potrzebną do rozeznawania Twojej woli w naszym życiu. Wszechmogący Boże, w chwilach rozpaczy i niepewności wołamy o Twoją pomoc. Niech postawa Karola, który poświęcił swoją młodość, aby Ci służyć i prowadzić innych do Ciebie, będzie dla nas wzorem. Niech pasja święta Karola dla Twoich nauk motywuje nas do dzielenia się miłością, którą otrzymaliśmy, aby być narzędziami pokoju i nadziei w tak potrzebującym świecie. Niech, jak On, niesiemy światło Ewangelii w każdy zakątek, dotykając serc i przemieniając życie. W tej modlitwie prosimy o uzdrowienie naszych ran, niezależnie od tego, czy są one fizyczne, emocjonalne, czy duchowe. Panie, niech Twoja uzdrawiająca dłoń rozciągnie się nad nami, przynosząc ulgę i odnowę. Niech wstawiennictwo święta Karola Acutisa pomoże nam otworzyć nasze serca na Twój boski dotyk. Niech uwolni nas od łańcuchów, które nas więżą, a w ten sposób doświadczymy prawdziwej wolności, która pochodzi od Ciebie. W naszych momentach bólu pamiętajmy, że zawsze jesteś obecny, gotowy, aby nas wspierać i prowadzić. Panie, chcemy również wstawiać się za wszystkimi, którzy cierpią. Niech światło święta Karola oświetli drogi tych, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni. Niech poczują Twoją obecność w swoich życiach i odnajdą nadzieję w obietnicach Twojej miłości. Niech, poprzez nasze modlitwy i działania, będziemy odzwierciedleniem Twojej dobroci i miłosierdzia, przynosząc pocieszenie tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Ojcze, pomóż nam pielęgnować czyste i hojne serce, naśladując prostotę i wiarę Karola. Niech odłączamy się od rzeczy tego świata i koncentrujemy się na budowaniu głębszej relacji z Tobą. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej wielkości i radości, jaką znajdujemy w służbie Tobie.
W miarę jak kroczyć będziemy w wierze, pamiętajmy, że każdy mały gest miłości może być cudem w życiu kogoś innego. W naszych chwilach samotności niech odczuwamy Twoją obecność u naszego boku, tak jak Karol to czuł. Niech pewność, że nigdy nie jesteśmy sami, zachęci nas do kontynuowania naszej drogi, nawet gdy wyzwania wydają się nie do pokonania. Niech zawsze szukamy Twojej twarzy, znajdując w Tobie pokój, którego tak bardzo pragniemy. Niech nadzieja odradza się w naszych sercach, jak poranna światłość, która rozprasza ciemności nocy. Niech każda modlitwa, każdy akt dobroci będzie nasionem zasianym w żyznej glebie, które przyniesie owoce miłości i współczucia. Panie, w tej chwili refleksji i oddania, prosimy, aby każdy z nas poczuł Twoją pocieszającą obecność. Niech otworzymy nasze serca, aby przyjąć cud, którego tak bardzo pragniemy, ufając, że Twoja wola jest zawsze doskonała, a nawet w najtrudniejszych sytuacjach Ty pracujesz na naszą korzyść. Niech światło święta Karola nas prowadzi, a jego słowa i czyny inspirują nas do zawsze szukania prawdy i piękna w Tobie. Niech uczymy się kochać, jak On kochał, bez zastrzeżeń i z całkowitym oddaniem, wiedząc, że miłość jest istotą życia chrześcijańskiego. Panie, naucz nas być jak święty Carlo, który dostrzegał piękno w każdym małym geście i znajdował radość w służeniu innym. Spraw, abyśmy byli narzędziami Twojego pokoju, przynosząc nadzieję tym, którzy znajdują się w rozpaczy. Niech nasze życie, naznaczone wiarą i miłością, dotyka serc wielu, tak jak życie Carlo inspirowało tylu do zbliżenia się do Ciebie. W każdej interakcji niech odzwierciedlamy światło Twojej miłości i dobroć, która płynie z naszego serca, zawsze szukając dobra dla bliźniego. O Panie, pomóż nam pielęgnować ducha wdzięczności. Pośród naszych zmagań niech będziemy dostrzegać błogosławieństwa, które nas otaczają, nawet w małych sprawach codziennego życia. Niech wdzięczność przypomina nam, że zawsze są powody do chwały i dziękczynienia, nawet gdy wyzwania wydają się przytłaczające. Niech, tak jak święty Carlo, znajdziemy radość w Eucharystii, modlitwie i relacjach, które budujemy z tymi, których kochamy. Prosimy, Panie, umocnij naszą wspólnotę. Niech będziemy odzwierciedleniem Twojej jedności, przyjmując wszystkich bez wyjątku i promując harmonię między nami. Niech więzi miłości i przyjaźni, które tworzymy, będą świadectwem Twojego Królestwa w naszym środowisku. Razem niech będziemy zachęcać się nawzajem do podążania śladami Chrystusa, na wzór świętego Carlo, krocząc obok siebie w wierze i nadziei. Panie, w tym momencie pragniemy także pamiętać o wszystkich tych, którzy zmagają się z trudnościami. Niech nasze modlitwy będą balsamem dla tych, którzy cierpią, czują się samotni lub opuszczeni. Niech poprzez naszą miłość i współczucie będziemy znakiem nadziei pośród bólu.
Niech niesiemy Twoje światło do wszystkich zakątków, oświetlając ciemności z pewnością, że jesteś z nami, nawet w najciemniejszych godzinach. Ojcze, pomóż nam zrozumieć, że, tak jak święty Carlo, jesteśmy wezwani do bycia misjonarzami Twojej miłości. Niech nie tylko przyjmujemy, ale także przekazujemy tę łaskę wszystkim wokół nas. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej obecności w nas, a my z odwagą dzielmy się przesłaniem miłości i zbawienia, które odnajdujemy w Twoim Synu, Jezusie Chrystusie. Niech każdego dnia staramy się żyć Ewangelią w naszych działaniach i słowach, wpływając pozytywnie na tych, którzy stają na naszej drodze. Panie, kończąc tę modlitwę, prosimy, abyś dał nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech w naszych sercach poczujemy pewność, że niezależnie od wyzwań, jesteśmy bezpieczni w Twoich ramionach. Niech nasza wiara będzie odnowiona, a my wyjdźmy z tego momentu modlitwy silniejsi, gotowi stawić czoła światu z odwagą i pewnością. Niech wstawiennictwo świętego Carlo towarzyszy nam w naszej drodze, przypominając, że jesteśmy kochani i wezwani do miłości. O Boże miłości i miłosierdzia, niech każdy dzień będzie przeżywany z radością i nadzieją, które płyną z Twojej obecności. Tak jak święty Carlo Acutis, niech będziemy prawdziwymi świadkami Twojej miłości, poświęcając nasze życie na Twoją służbę i prowadzenie innych do poznania Ciebie. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości i Twojego światła, a na końcu naszych dni niech spojrzymy wstecz i zobaczymy życie naznaczone wiarą, miłością i nadzieją. Amen. Mam nadzieję, że dzisiejsza refleksja dotknęła Twojego serca, a modlitwa świętego Carlo Acutisa przyniosła odnowienie w Twojej wierze i nadziei. Czasem czujemy, że wyzwania życia mogą być przytłaczające, ale właśnie w tych momentach powinniśmy pamiętać, że Bóg zawsze jest przy nas, gotowy nas wysłuchać i prowadzić. Święty Carlo, ze swoją pobożnością i miłością do Chrystusa, jest przykładem tego, jak wiara może oświetlić nawet najciemniejsze drogi. Jeśli poczułeś się zmotywowany tą wiadomością, zachęcam Cię, abyś przeniósł to doświadczenie poza ten film. Modlitwa to intymna rozmowa z Bogiem, moment oddania i zaufania. W ciągu dnia znajdź kilka minut na refleksję nad słowami świętego Carlo i tym, jak odnoszą się do Twojego życia. Zastanów się, w jakich obszarach chcesz zobaczyć cud, czy to w zdrowiu, relacjach, czy nawet w życiu duchowym. Bóg jest w stanie dokonać wielkich rzeczy, a wiara to pierwszy krok do otrzymania tych błogosławieństw. Nie zapomnij codziennie praktykować wdzięczności. Dziękuj Bogu nie tylko za cuda, które już otrzymałeś, ale także za małe rzeczy codziennego życia, które często umykają naszej uwadze. To podejście zmienia naszą perspektywę i pomaga dostrzegać Bożą rękę w każdej sytuacji. Chciałbym także zaprosić Cię do dzielenia się swoimi doświadczeniami z nami. Co poczułeś, gdy modliłeś się? Czy otrzymałeś jakąś odpowiedź lub objawienie? Zostaw swój komentarz poniżej. Twoja historia może być światłem, które poprowadzi inną osobę w jej drodze wiary.
Razem możemy tworzyć wspólnotę wsparcia i zachęty, w której każdy z nas może rosnąć i umacniać się w wierze. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś naszego kanału, zrób to teraz. Subskrybując, nie tylko otrzymasz więcej inspirujących treści, ale także staniesz się częścią większego ruchu miłości i wiary. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, którzy mogą potrzebować słowa otuchy. Pamiętaj, że wiara rośnie, gdy jest dzielona. A przez cały dzień utrzymuj postawę modlitwy. Modlitwa to nie tylko odosobniony moment, to sposób na życie. Niech przypominasz sobie, aby szukać obecności Boga we wszystkich swoich działaniach, uznając, że On zawsze jest blisko i gotów nas wysłuchać. Nie ignoruje naszych próśb, a jak widzieliśmy dziś, cuda zdarzają się, gdy najmniej się ich spodziewamy, zwłaszcza gdy całkowicie Mu się oddajemy. Kończąc ten dewocjonał, pamiętajmy, że tak jak święty Carlo Acutis, możemy być narzędziami łaski Boga w naszym świecie. On wzywa nas do życia w autentyczności i świadectwa Jego obecności w naszym życiu. Niech będziemy światłem na drodze innych, odzwierciedlając miłość i współczucie Chrystusa we wszystkich naszych działaniach. Na koniec, niech pokój Chrystusa będzie z Tobą i niech wstawiennictwo świętego Carlo Acutisa towarzyszy Ci każdego dnia. Niech doświadczasz nie tylko cudów w swoim życiu, ale także głębokiego związku z naszym Panem. Razem, w wierze i miłości, kontynuujmy tę podróż, pewni, że Bóg działa w nas i przez nas.